Z Ewangelii według świętego Łukasza. Odtąd wszystkie pokolenia będą mnie nazywać szczęśliwą, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmogący. Oto jedno z tych zdań w Ewangelii, które używane są po katolickiej stronie w dyskusji z protestantami. A to dlatego, że protestanci bardzo często zarzucają nam nadmierną cześć oddawaną Matce Bożej. Nawet zarzucają nam mariolatrię, czyli uznanie Maryi za jakąś boginię. To oczywiście nieprawda. Maryja była zwykłym człowiekiem, nie Bogiem. Modlimy się nie do niej, tylko razem z nią modlimy się do Chrystusa, bo to Chrystus jest jedynym pocieszycielem, jedyną drogą do Boga. On jest jedynym pośrednikiem między Bogiem Ojcem a nami. A jednocześnie czytamy te niezwykłe słowa, które są o nas, słowa objawienia, słowa Ewangelii, święte słowa. Będą mnie nazywać szczęśliwą wszystkie pokolenia. Będą mnie nazywać błogosławioną, będą mnie wychwalać. Jak możemy się sprzeciwić Ewangelii? Nie możemy. Do zobaczenia jutro.